Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kaktus. W dzisiejszym materiale omówimy sobie troszkę o nowej ekipce na miesiąc marzec w Fortnite, ale jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu to bardzo bym Ciebie prosił o zostawienie łapeczki do góry tam na dole, ponieważ każda wasza łapka w górę zwiększa zasięg tego filmu i zarazem ten odcinek trafi on do większego grona odbiorców oraz prosiłbym Cię o subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ dla Was jest to sekunda, a dla mnie ogromne wsparcie. Ponadto sześćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie zasubskrybowało tego kanału. Tak więc sprawdź, czy przypadkiem Ty nie jesteś tą osobą, a ja już Wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Tak więc od początku sezonu piątego rozdziału drugiego w Fortnite pojawiła się ekipa Fortnite. Ekipa K to miesięczna subskrypcja za czterdzieści osiem złotych, w której mamy karnet bojowy danego sezonu za darmo, tysiąc fałdolców, skin, plecak, kilof oraz ekran wczytywania co miesiąc. Wygląd ekipy zmienia się do tej pory. Mieliśmy tylko trzy ekipaki. W grudniu Galaxia, w styczniu Green Arrow, a w lutym V. Jako że marzec to ostatni miesiąc tego sezonu, a na końcu karnetu bojowego epickie, za epickie wyzwania jest ekran wczytywania z żeńską skórką Midasa. Koniec tego oraz koniec tamtego, no cóż, to ma jakiś sens. FireMonkey na swoim Twitterze wystawił grafikę z nową ekipą Fortnite. Wszyscy gracze myśleli, że będzie ona w lutym, ale najprawdopodobniej będzie ona w przyszły miesiąc, czyli marzec. Ale tego nie wiemy na sto procent. Od razu mówią, że za ekipę Fortnite nie można płacić PaySafeCardem. Za to można płacić tylko PayPalem oraz kartą kredytową. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy zakupicie żeńską, żeńską skórkę Midasa. No i cóż, to już by był koniec tego odcinka. Bardzo bym Cię prosił o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, ponieważ każda wasza łapka w górę zwiększa zasięg filmu i zarazem odcinek, który teraz oglądacie, trafi do większego grona odbiorców. Oraz prosiłbym Cię o subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ dla Was jest to sekunda, a dla mnie ogromne wsparcie. Pamiętajcie, że informacja, którą Wam dzisiaj podaję, niekoniecznie musi się sprawdzić. Pamiętajcie, aby już jutro o siódmej zero zero wpadać na nowy odcinek z Fortnite'a na tym kanale. A ja już Wam nie zabieram więcej czasu i trzymajcie się, elo!